Ilość zieleni w Środzie się nam z roku na rok zwiększa. Choć wbrew pozorom nie zajmuje się tym aż tak duża grupa osób, jak można by przypuszczać. Codziennie mniej więcej około dwudziestu osób zajmuje się pielęgnacją zieleni miejskiej w Środzie.
Osiem godzin jest potrzebne. Przy pielęgnacji trawy, rabat, to wszystko trzeba pousuwać, a to najczęściej jak tego w kamyszku już trzeba po kolanach, bo inaczej tego nie usuniemy.
Chcemy stwarzać mieszkańcom dobre warunki do życia i to jest jakby podstawa. Ten zrównoważony rozwój ma to do siebie, że poza oczywiście tymi elementami związanymi z przestrzenią przemysłową, usługową, handlową, musimy tworzyć warunki bardzo dobre do życia dla mieszkańców, żeby chcieli się u nas tutaj osiedlać i myślę, że na dzień dzisiejszy jesteśmy naprawdę na dobrej drodze do tworzenia takich warunków.
Staramy się każde miejsce możliwe na tą zieleń wykorzystać. Naszą ideą jest to, żeby wprowadzać zieleń do centrum miasta. Nie tylko parki i obrzeża miasta, tylko właśnie to, żeby wykorzystać każdy skwerek, każdy kawałek wolnej przestrzeni.
Tych kolorów miasto nabiera, czy kolorytu miasto nabiera. Idziemy w kierunku budowania nowych przestrzeni zielonych i to dzisiaj mieszkańcy oczywiście oceniają, ale myślę, że widać te nowe parki kieszonkowe, które się pojawiają, rewitalizację terenów zielonych, bardzo dużo kwiatów przybyło w mieście. Można powiedzieć, że rocznie, rokrocznie sadzimy w mieście po kilkaset drzew. To jest ogromna ilość.